I don't wanna see you while you fall apart. Even though you told me to get back your heart, I still spin inside your orbit. Yeah. You say that I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, push me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name, you understand. I wanna stay, 'cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, push me away, you understand. There's nothing left to say.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj kolejny piękny dzień na Krecie w Heraklionie. E, udajemy się właśnie na przystanek autobusowy, gdzie linią numer dwa, linią niebieską, e, pojedziemy do bardzo ciekawego i zabytkowego miejsca, a mianowicie e, podobno do kolebki e, kultury czy też cywilizacji minojskiej, inaczej zwanym miejscowością Knossos, gdzie zobaczymy pałac e, króla Knossos i króla Minojskiego oraz kilka innych ciekawych e, ruin tej bardzo, bardzo starej i zapomnianej cywilizacji, która prawdopodobnie jeszcze miała swoje początki przed tym, jak narodziła się cywilizacja grecka. I tak jak wspominałem, żeby dostać się do Knossos, trzeba wsiąść w autobus linii dwadzieścia jeden, ten akurat jedzie niestety co godzinę, lub w autobus numer dwa, który jedzie przez promenadę Heraklionu, tą, którą szliśmy, jeżeli widzieliście na pewnych filmikach. I on jeździ co dwie minuty. Natomiast bilety należy zakupić wcześniej w jakiejś budce, bądź też najlepiej w takiej maszynie z biletami. Kosztuje ona euro pięćdziesiąt za osobę dorosłą. Natomiast jeżeli nie znajdziecie takiej maszyny, no to będziecie musieli zapłacić około dwa osiemdziesiąt za osobę dorosłą, jak będziecie kupować bilet u kierowcy. Dlatego lepiej poszukać wcześniej, kupić sobie bilet i pojechać autobusem bezpośrednio do Knossos. Natomiast bilety do samego Knossos za osobę dorosłą jedną to jest piętnaście euro, a za dzieci nie wiem do ilu lat yy, jest wejście za darmo.
Dobra, dojechaliśmy na miejsce, teraz szukamy wejścia i kasy biletowej, żeby się zaopatrzyć. Także zobaczymy, co dalej.
You go. So why is it so hard to let you go?
No i jesteśmy na miejscu. Oto co pozostało po starożytnej cywilizacji minojskiej, która jest prawdopodobnie jedną z najstarszych cywilizacji. Powstała ona mniej więcej w tym miejscu, zanim jeszcze cywilizacja grecka miała swoją świetność, że to tak określę. Ateny wtedy jeszcze były tak naprawdę taką niewielką wioską, niewielkim państewkiem, tak można to określić. Tymczasem cywilizacja minojska była naprawdę wielką, wielką potęgą i stawała się coraz bardziej wpływowa w basenie Morza Śródziemnego. Cóż, no przejdźmy zobaczyć, co pozostało po tej zacnej cywilizacji.
You go.
Pierwsze, które za mną widzicie, to popiersie sira Artura Evansa, czyli odkrywcy tego właśnie, że tak powiem, przybytku, pozostałości e, kultury minojskiej. To on właśnie odkrył tutaj, na tych terenach, że była tu jakaś inna cywilizacja oprócz greckiej, rzymskiej czy jakiejkolwiek innej. I postanowił przeprowadzić właśnie wykopaliska. Jego wykopaliska doprowadziły do tego, że odkrył on właśnie ruiny pałacu, prawdopodobnie kompleksu pałacowego króla Minosa, e, legendarnego króla Minosa, ile w tym prawdy nie wiadomo, natomiast samego króla, który władał tutejszymi ziemiami e, i który pałac będziemy oglądać.
To, co tutaj widzicie, to tak naprawdę rekonstrukcja według pana Evansa i naukowcy do tej pory spierają się, czy faktycznie tak to wyglądało. Wielu z nich twierdzi, że jest to tak naprawdę tylko i wyłącznie fantazja pana Evansa. Natomiast yy, wróćmy do pewnej sprawy, a mianowicie legendy yy, króla Minosa i całej tej sytuacji z labiryntem Minotaura. Bo podobnoż to tutaj, w podziemiach tego właśnie kompleksu pałacowego króla Minosa, znajdował się legendarny, że tak to określę, labirynt Minotaura, w której na samym końcu był właśnie ten potwór Minotaur, pół człowiek, pół byk. Jak to się ma do faktów? Prawdopodobnie był taki labirynt, z tym, że nie do końca pod ziemią. Jak to naukowcy wyjaśniają, prawdopodobnie sam pałac był jednym wielkim labiryntem. Z prostego, bardzo mocnego względu. Pałac był bardzo ogromny i w nim było ogrom różnych korytarzy krętych, e, które nie miały tak naprawdę prostego wyjścia i wyjaśnienia. Wielu będących tutaj gościom, gości z innych krajów, gdy gościło się właśnie u króla Minosa, gubiło się po prostu w tym labiryncie korytarzy i stąd właśnie narodziła się legenda prawdopodobnie o królu Minosie i jego podziemnym labiryncie z Minotaurem w środku.
Krótki komentarz z mojej strony, no co mogę powiedzieć? Pałac jest naprawdę ładny, wygląda naprawdę przyzwoicie. Ciekawe, jak faktycznie wyglądał, bo tak jak mówiłem, wielu krytyków pana Evansa twierdzi, że to po prostu spieprzył robotę. Ale jak dla mnie wygląda to całkiem przyjemnie i można powiedzieć, że oddaje chociaż trochę tej realistyczności. No to już zobaczmy, co dalej jest.
Powoli opuszczamy to miejsce, czyli opuszczamy e, starożytny pałac króla Minosa i pozostałości, resztki cywilizacji czy też kultury minojskiej. I e, wracamy do portu. Prawdopodobnie jeszcze może, ale to może nam się uda zobaczyć fortecę, która znajduje się w porcie e, Heraklionu. I tam też coś postaram się wam poopowiadać. No. To tymczasem, co mogę powiedzieć na temat tego? No, rzecz jest naprawdę świetna, warto ją zobaczyć. piętnaście euro za dorosłą osobę to nie jest tak dużo. A jeżeli ktoś się interesuje hus-, historią tak jak ja, no to na pewno, e, nie zawiedzie się na tym miejscu. Natomiast, e, na pewno trzeba się uzbroić w butelkę wody. E, w sezonie na pewno w dużą cierpliwość, bo teraz jest taki bardzo, e, dziwny sezon, że tak to określę. Wszyscy wiemy dlaczego. Ale same ruiny naprawdę fajne, można pochodzić, popatrzeć, dotknąć trochę starożytnej cywilizacji, która zaginęła. To co? Do zobaczenia!
In the beginning, there was time. No room for.